Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na filmie, który już kiedyś się w sumie pojawił. Tylko wtedy, kiedy go robiłem, nie do końca jakby zdawałem sobie sprawę z tego, jakie dokładnie mogą być możliwości, które za tym filmem idą. E, przy czym mój stan wiedzy od e, czasu dwóch lat tak naprawdę uległ zwiększeniu, a więc też kompletność tego zagadnienia ubie, no, uległa e, rozszerzeniu. Także mam nadzieję, że ten film w porównaniu do zwykłego przedstawienia faktów, które mieliśmy chyba dwa lata temu na kanale, będzie dla Was czymś nowym i ciekawym. Na początku filmu Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów, która oczywiście nie wlicza cen naklejek do cen skinów i jest konkurs Małpowe pięćset plus. Zapraszam bardzo serdecznie. Każdy, kto wpłaci dziesięć dolarów, bierze udział w losowaniu e, o pięćdziesiąt, jeżeli to tutaj zgłosi do nas na Discorda. No i oczywiście e, każdy może sobie, wypłacając crafty w aktywny sposób, wziąć udział o siedemdziesiąt pięć dolarów, a ten, kto najwięcej nominalnie zarobi na stronie do dziewiętnastego listopada, ma szansę wygrać sto dwadzieścia pięć. Także co? E, zasady w linku w opisie. E, i zaczynamy. I specjalnie powiedziałem teraz, żebyście przewinęli i w opisie macie link do tabelki z podatkami. Eee, także mam nadzieję, że Wam się też ona przyda. W sensie tam jest film, ale w tym filmie ogólnie jest ta tabelka. Ona pokazuje, jaki pro-, procent podatku jest za, no bo wiecie, no jeżeli ja na przykład będę chciał coś sprzedać za zero przecinek zero trzy, to zapłacę sześćdziesiąt sześć procent podatku, jeżeli za cztery, to zapłacę pięćdziesiąt procent podatku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? No, nominalny podatek, w sensie taki już wiecie, twardy podatek na Steamie wynosi w tym momencie trzynaście kropka zero trzy, z tego co możecie tutaj zauważyć. Taki jest podatek na Steamie, który obowiązuje i jego się trzeba trzymać jako taka, jakby to powiedzieć, stopa wyjściowa. E, tak on wygląda. On się jakby będzie nieco różnił w zależności od kwoty. No zresztą sami możecie zauważyć. Ale ogólnie no, zostaje w okolicach trzynaście, trzynaście i pół, no bo to są już wahania na zasadzie dolarów, że po prostu Steam jest upośledzony. No widzicie, dla złotówki to będzie dwanaście wtedy, a dla złoty zero jeden yy, nagle pewnie ten procent się zwiększa wtedy, nie? Więc o to chodzi. No, no niestety tak działa ten system podatkowy.
No i w momencie, kiedy sobie w ten sposób na niego patrzymy, no to mówimy, no dobra, to wszystko oscyluje dookoła kwoty właśnie, jak już wcześniej powiedzieliśmy, znaczy dookoła liczby trzynaście procent. No i co tutaj się da wykombinować? No nie, no wiemy, że raczej nie warto niczego sprzedawać za trzy grosze, jest to głupota i raczej niczego nie warto sprzedawać za cztery grosze, bo tak samo jest to głupota, nie? No i tak naprawdę wiemy, że do pewnej kwoty się praktycznie tego nie opłaca sprzedawać, bo tutaj mamy dwadzieścia procent podatku, no nie, piętnaście procent, ale jak sobie zauważycie, to w momencie, kiedy wpisujemy te liczby, to zauważcie, że nieważne, którą z nich wpiszemy, cały czas wychodzi nam dwa grosze. Nominalnie się liczy podatek, on się nie liczy procentowo, tylko jest nominalnie. I bierze się to stąd, że ciężko by było bez jakiegoś bardzo wielkiego rozdrabniania się naliczyć trzynaście procent. No i dochodzimy do takiego śmiesznego momentu, którym jest dwadzieścia groszy. I o tym właśnie jest ten odcinek. Zauważcie, dwadzieścia groszy to jest kwota, yy, która ma najniższy podatek na całym Steamie. W ten sposób. I jakby ja nie wiem, komu się to przyda. Nie mam zielonego pojęcia, dla kogo pożyteczny będzie ten film. B T W druga kwota, która ma najniższy podatek, to jest dwadzieścia jeden groszy. Ale poważnie. Nie życzę największym wrogom. Nie życzę tego. Ale jeżeli ktoś ma pieniądze na Bafie i szuka najefektywniejszej drogi do ich wypłacenia, to najlepiej jest znaleźć przedmiot, który na Steamie kosztuje dwadzieścia groszy, a na Bafie zero przecinek dwa R M B. Dlaczego? Właśnie dlatego. Ponieważ dzięki te-, temu zaoszczędzicie trzy procent na podatku przy przerzucie. Więc ja znam osoby, które naprawdę przerzucają po dziesiątki tysięcy przedmiotów każdego dnia, bo są, no trzeba to nazwać po imieniu, no są, no są zjebane po prostu, no nie? I jeżeli przerzucisz dziesiątki tysięcy przedmiotów każdego dnia, ale i wrzu-, wrzucałbyś to, no mówię, dziesięć tysięcy przedmiotów po dwadzieścia groszy w ten sposób, to całość ci wyjdzie dwa tysiące, a na tym, że ten podatek na tej liczbie jest taki, jaki jest, względem normalnego przerzutu zarobisz sto pięćdziesiąt. Dobrze mówię? Ta dupa. Nie, dobrze mówię. Czy źle mówię? Nie, zrzuciłem. Nie, co ja mówię? trzy procent zarobisz. Jakie sto pięćdziesiąt? Ta, chciałoby się sto pięćdziesiąt. trzy procent z dwóch tysięcy. Chłopacy, sześćdziesiąt złotych zarobisz. Taka jest kwota tego, która cię wzbogaci.
Ja nie wiem, czy to warto robić, czy nie. W sensie nie wiem, czy by mi się chciało specjalnie tyle fatygować. No ale tak, tak jest. No ale to ogólnie nie są jedyne. W ogóle jest jeszcze jedna śmieszna kwota na rynku Steam, czyli sześćdziesiąt sześć groszy. To jest też niesamowita kwota, trzeba przyznać, bo nie wiem, czy widzicie, jakie tu się jaja dzieją. Zauważcie, że mamy ten trzy kwoty, które mają taki sam podatek. sześć sześć, sześć siedem i sześć osiem. I to ogólnie rzecz biorąc powoduje śmieszne anomalie na rynku. Więc, znaczy teraz nie wiem, czy dalej powoduje. Kiedyś powodowało, bo kiedyś skrzynki po tyle były. No i jak skrzynki jakby po tyle były, nie? A nagle się okazuje, że nie da się w trzech miejscach e, zrobić zakupów. No bo tak było w Polsce. No to się nagle okazuje, kurde blade, że w momencie, kiedy ktoś chce to kupować, to przesunie, jeżeli on jakby, powiedzmy, w sensie chodzi o to, że ktoś płacił mniej, a mu wskakiwała płatność za wyższą cenę. O to chodziło. No i dlatego przy na przykład zero siedemdziesiąt dwa się dało tak łapać ludzi albo coś takiego. No i to na klaczu była taka sytuacja. Ale to wam powiem więcej, bo pamiętajcie, że podatek na Steamie liczy się też nominalnie. To jest ważne. No się nie tylko liczy procentowo, ale też nominalnie, co pokazuję tu. Nie wiem, czy ktoś pamięta czasy dolarów na Steamie, ale wtedy, kiedy wystawiałeś za zero zero trzy, to jest najniższa kwota, za jaką możesz wystawić, nieważne w jakiej walucie. Zawsze dostajesz zero zero jeden, nieważne czy to dolary, czy złotówki. Tak to działa już. Więc jeżeli znajdziesz kwotę czegoś, co kosztuje zero sześćdziesiąt sześć w dolarach, no nie, to najprawdopodobniej to będzie tak samo zbugowane. Więc możliwe, że ludziom będą wskakiwały, oni będą wystawiali na przykład zlecenie za zero sześćdziesiąt siedem w ten sposób, nie? A im będzie wskakiwała płatność za zero siedemdziesiąt dwa. Czyli to wychodzi osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia groszy. Tu by wam wyszło, nie? Przebitki na tym. Czy to jest cenne, czy to jest niecenne? Na pewno się na, na tym zarabia, nie? Bo tu, no, no widzicie zresztą. To już nawet po prowizji, no. Nie muszę mówić wam, jaka jest prowizja, bo to na ekranie widzicie. Czy to, to mówię, czy to jest cenne, czy nie? No to zależy od stopnia zjebania twojego, jak bardzo chcesz się z tymi liczbami bawić. Jeżeli ktoś jest uparty i mówi, no ja będę maksymalizował każdy grosz zysku, No to proszę, no. Spoko. Mi by się nie chciało ogólnie. Kiedyś mi się chciało, teraz mi się już nie chce. No ale jakby się udało znaleźć coś, co jest liquid i chodzi w tych granicach, tylko że w dolarach, a nie w P L N-ach, to nagle się okazuje, że robisz sobie po... No tak jak tu pokazałem, to nominalnie to trzeba policzyć. To są cztery centy na transakcji różnicy. szesnaście groszy. A jak coś jest liquidity, to i dziesięć tysięcy na dzień zejdzie. No nie? Kwestia tego, ile się uda sp-, s-, y, kupić i ile się uda sprzedać. Może to jest jakaś skrzynka nawet, która by tak chodziła. No jeżeli by się taką znalazło, no to wiecie. To jest perpetuum debila, tak zwane. No ale to jest dla debili właśnie. No i tyle w tym filmie. Trzymajcie się. Hej.